Witam Was w moim małym audiolo- audiologu, y, w którym Wam powiem, mm, kiedy nastąpią filmiki i tak dalej. Mm. To tak, może zacznijmy od Alien versus Predator. Hmm, czy będę kontynuował? Ym, Mogę zacząć. Ym, Napiszcie mi pod filmikiem, czy mam kontynuować, czy nie, bo nie wiem. Y, Możecie mi napisać, ale będę musiał od nowa przechodzić, bo robiłem formata i mam nowy komputer. Yy, Po drugie, yy, teraz będę nagrywał z Minecrafta. To tak będą odcinki co dwa trzy dni. Yy, I co mam tu jeszcze mówić? Hmm. Może... Czy będę nagrywał jeszcze jakieś inne gry? Tak, na pewno będę nagrywał. Nie wiem jeszcze z czego. Możecie mi podsunąć jakieś fajne gry, bo ja mam strasznie dużo gier, a nie wiem, w które mam grać. To ja mogę napisać pod filmikiem wszystkie, jakie mam gry i powiecie, z jakich mam nagrywać yy, let's playa. To myślę, że to byłoby na tyle w tym mini audiolog audiologu. To do zobaczenia i widzimy się za niedługo.